Hej, siemano, tutaj Alessandro, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wolfenstein The New Order. Znajdujemy się właśnie w pociągu, który zmierza w kierunku Berlina. Zatem kontynuujemy, kontynuujemy sobie tutaj naszą przygodę, tutaj pełno jakichś
Sie können den Kaffee auf dem Tisch abstellen.
nazistowskich osobników tutaj w naszym, w naszym pobliżu. No i tym razem zostaliśmy poproszeni o to, aby tutaj postawić kawę.
Augenblick mal. Lassen Sie sich mal ansehen. Hm, ja. Sehr schöne arische Züge. Findest du nicht auch, Bubi?
Ja, mir gefallen seine Augen.
Bitte, setzen Sie sich.
No, ta pani chyba się nami zainteresowała, powiem szczerze, że ja ją, nią nie za bardzo. No, zatem, zatem zostajemy tutaj zatrzymani przez tych tutaj nazistów. No, tych, dwu, tą dwójkę również kojarzę z trailerów z gry Wolfenstein The New Order.
Entschuldigen Sie mal. Ich bin Obersturmbannführer Engel. Und das ist mein liebreizender Begleiter. Das bist du doch, Bubi.
Obersta... O Boże, nawet nie jestem w stanie przeczytać tego napisu.
Ich möchte Sie einem Test unterziehen. Damit lassen sich Spuren unreinen Blutes unter den Haaren
No tutaj po raz kolejny gra nieco wyprzedza nam y, tekst z tego, co widzę.
Ich bin mir sicher, dass Sie diesen Test mit Leichtigkeit bestehen werden.
Nie wiem, czym to jest spowodowane naprawdę, no ale chyba to już zauważyliście niejednokrotnie.
Und wenn nicht, dann werde ich Sie erschießen.
Dobra, dobra, gadaj jaki to test, bo...
Haben Sie das verstanden?
Ślady nieczystej krwi w żyłach danej osoby. Ho, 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 no proszę bardzo, nie wiedziałem nigdy o czymś takim.
Das ist nur ein Test!
No ale Niemcy mieli za czasów wojny różne, różne naprawdę chore pomysły, to jest pewnie jeden z nich.
Aber antworten Sie ehrlich. Wenn Sie nach der Waffe greifen sollten, sind Sie tot.
Tak, na pewno zaliczę go bez problemu, zależy na czym on będzie polegał.
Noch bevor Sie Ihre Entscheidung bereuen werden. Gut. Lasst uns anfangen!
No ja bym ciebie też zastrzelił, gdybym miał jakąś broń, no ale nic tutaj w pobliżu nie widzę.
Wählen Sie das Foto, das Sie erregt.
Tak, zrozumiałem, jasne, dobra, dawaj ten test.
Wenn Sie wissen, was ich meine.
Dobra, na, na razie wciąż coś mi się kojarzy, że to będzie coś z tymi kartami. Nie wiem tylko naprawdę, czego, to, to, do, czego ten test będzie dotyczył. No i pewnie od tego, jaką odpowiedź wybierzemy, będzie właśnie zależało, czy przeżyjemy, czy nie. No, raczej nie sięgnę po broń, no bo jest was tylu, że raczej nie miałbym większych szans.
Tutaj ten pociąg jest bardzo dobrze, dobrze strzeżony przez różnego rodzaju na przykład roboty, o tutaj co chwilę jacyś strażnicy, a więc nie, nie, nie bój się, na pewno po broń nie sięgnę. Dobra, zatem zaczynajmy, no tak jak już tutaj ta miła pani nam mówi. O właśnie, tak jak myślałem, coś, coś z tymi kartami było, pamiętam coś właśnie z trailera, że tam właśnie coś było. No i dobra, co my to mamy? Uśmiech, zęby. Wybierz bardziej ekscytujące zdjęcie. Hmm, oczy? Oczy, okej, wybierzemy tą.
Ach so. Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle auslöst.
Więc kojarzące się z czym? Ze szczęściem, o, oho. Motyl albo kwiat, no. Ciekawy wybór, powiem wam szczerze, teraz już naprawdę nie mam pojęcia. Wiem, że wybrałem oczy, bo tam ten właśnie trupia główka mówił, że oczy są bardzo ekscytujące, czy coś takiego. To było w jednym z poprzednich odcinków, kiedy to musiałem wskazać mojego towarzysza, któremu on te oczy wykroił. Tam mi się coś kojarzyło, no ale tutaj kwiat i motyl, naprawdę nie kojarzę, co tutaj może się zdarzyć. No dobra, wybierzemy kwiat, niech będzie teraz dla odmiany z drugiej strony.
Interessant. Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard?
Ciekawe, no ale co to oznacza, że zaraz ciągniesz po spluwę?
<laughs> Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr?
A i szkoda naprawdę, że ten dźwięk tutaj spóźnia się w porównaniu z napisami.
Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu erfüllt.
I co? Ostatni, ostatni zestaw kart, tak? Czaszki. Albo pająk. Mhm. Wiem, że też coś tutaj było na trailerze właśnie z tym motywem. Do której czujesz obrzydzenie? Do czaszek czy do pająka? No ja zdecydowanie do czaszek, no bo pająków raczej się nie boję, no ale jak tutaj należałoby wybrać? Hmm. No dobra, niech będzie ten pająk. No i co?
Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise.
No, dowiedziałem się tego z kontekstu. Mówiła, że zaraz się przekonamy, więc tak się właśnie domyśliłem, że to ostatnia karta. No i co teraz? Jestem nieczystej krwi, czy nie jestem? Bo w końcu nie wiem. Pewnie prędko się tego nie dowiem. No, rób coś, rób coś, bo już naprawdę tracę cierpliwość. Ten śmieje się jak idiota, a ona patrzy na mnie, jakby miała kupę w majtach, także naprawdę nie wiem, co potoczy, jak ta sytuacja potoczy się dalej.
O, no i tak myślałem, że tutaj nie uda nam się jej trafić, zatem wiem, że tutaj ten robot będzie zmierzał w moją stronę. No i co teraz? No i jak zwykle... O, zatem sięgnąłem po broń, to już jest koniec, zatem nie mogę sięgnąć po broń, okej. Nie wiedziałem, <laughs> myślałem w pewnym momencie, że tak wygląda... Hmm, tak wygląda po prostu tutaj motyw w tej misji, że tutaj mam sięgnąć po broń, coś się po prostu tutaj wydarzy, no ale nie mogę po broń sięgnąć. Aha, bo tutaj mam wybór po prostu jedna albo druga karta. Dobra, zatem wybieramy najpierw oczy, tak jak już przedtem mówiłem.
Ach so. Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle auslöst.
Dobra, na drugim zdjęciu wybrałem kwiat. No i tak też wybiorę i tym razem. Kwiat czy motyl? Właśnie, bo tutaj coś, coś już ją poddenerwowało, kiedy już wybrałem ten kwiat. Więc może wybierzemy motyla.
Interessant.
No, też powiedziała, że ciekawe, zatem no tutaj nic się nie zmieniło.
Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard?
No i będzie ta sama sytuacja. Będzie się pytała strażnika, czy jestem nieczystej krwi, czy nie jestem.
Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr?
Obersturmführer, Boże, co za trudne słowo.
Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu öffnen.
Niemcy mają naprawdę trudny język, nigdy w życiu się go, powiem wam szczerze, nie uczyłem i, i chyba nie mam zamiaru, chyba że będę do, do tego, chyba że tego będzie wymagała sytuacja. Eee, dobra, po broń nie sięgniemy. No i czy mogę ja cośkolwiek tutaj zrobić innego? Chyba nie. Do której czujesz obrzydzenie. Dobra, zatem wybierzemy czaszkę tym razem, niech będzie.
Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise.
Tak, zapomnieliśmy uprzedzić, że to ostatnia karta. No więc ta sama sytuacja, która była poprzednio. No ale czy coś to zmienia? Hmm, zatem czy ja muszę sięgnąć po tą broń, czy też nie? Czy, czy też coś tutaj się wy, yy, wydarzy? Ja oczywiście specjalnie nie oglądałem żadnych innych let's playów innych youtuberów, aby oczywiście nie psuć sobie zabawy tutaj. Hmm, no i cóż, mam wskazać jeszcze raz, tak? Aha, dlatego cofnęła mi rękę, że ja tak do końca nie wskazałem. No właśnie, pająk czy czaszki? No dobra, weźmy tego pająka. O, i co?
Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen.
Źle wybrałem?
Sie müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist sehr stolz darauf, diese Bilderrätsel mit wildfremden Männern zu spielen.
Aha! <laughs> No właśnie, gdybym nie był Arczykiem, sięgnąłbym po broń.
<laughs>
Diese Bilder! <laughs> Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen. <laughs> Gar nicht.
A tak, to było śmieszne, zdecydowanie.
Davon abgesehen kann ich, ein Nicht-Arier, mit bloßem Auge erkennen.
No dobra, zatem już dokładnie wiemy, co było istotą tej misji.
Du etwa?
A jeszcze gdzieś się tam smyra, mimo że jest czterysta, cztery razy starsza od niego, super.
Lassen Sie ihn gehen, Werner.
Ich nehme mal an, eine bildhübsche Frau wird in seinem Abteil warten auf ihn.
Wakacji starej odbitki wojennej, nic więcej.
Ach, lass gut sein.
A, no ciekawe. Dobra, zatem gdzieś tutaj musimy się udać.
Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Freundin nicht.
No i teraz tak widzicie, śmiesznie wygląda, jak ten, yy, właśnie te napisy tutaj wymijają się z tym dźwiękiem. O fuj, lepiej się odwrócę, wolę tego nie widzieć. Wolę gdzieś tutaj patrzeć się w niebo. O, dobra, może mnie wypuścić. Dobra, spadam od tych zboczeńców i... E, dobra, wstajemy. Odblokowany model Frau Engel. Zatem dowiedzmy się, kim jest ta Frau Engel, przywód-, przywódczyni organizacji Bund Deutscher Mädel, Liga Niemieckich Dziewcząt, kobiecego skrzydła nazistowskiego ruchu młodzieży. Frau Engel poświęciła całe swe życie ideom nazistowskim. Po spełnieniu obowiązku, jakim było wychowanie szóstki aryjskich dzieci, nadal wiernie służyła ojczyźnie i pięła się w górę hierarchii, hierarchii partii nazistowskiej. No, całkiem ciekawy życiorys
Abteil warten auf ihn.
Ach, lass gut sein.
tej kobiety.
Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Freundin nicht.
Dobra, zatem spadamy. Spadamy stąd jak najdalej. Zapomnij kawy dla swojej damy. Wróć do Ani, ok, zatem to było niepokojące. Lepiej wrócę do Ani w przedziale sypialnym, zanim ta szurnięta szwabska dama znów coś wymyśli. Ok, no tak chyba będzie lepiej. Tutaj <laughs> nasz bohater ma całkowitą rację, zatem zmierzamy w kierunku naszego celu. Tylko właśnie nie wiem, czy tutaj mamy iść w tą stronę, czy w tamtą. Chyba w tamtą, bo tutaj stoi strażnik, a tam strażnik nam się odsunął, zatem no to ewidentnie sugeruje, że musimy iść w tym kierunku. No jak pamiętacie, w poprzednim odcinku właśnie z takimi dwoma robotami miałem do czynienia. Nie było łatwo, sporo zajęło mi, zanim ich pokonałem, no ale na szczęście w końcu się udało, zatem no teraz już wędrujemy do naszego wagonu sypialnego, pełnego szwabów. Dobra, zatem które drzwi teraz, teraz tutaj musimy otworzyć? Zapewne zaraz nam się tu uruchomi jakiś filmik, albo po prostu drzwi otworzą się same. Tutaj nie. O, jest nasza towarzyszka.
William, in here.
Dobra, wchodzimy do środka. O, całkiem fajnie. No niestety w polskim P K P aż tak ciekawie nie ma. Spójrzmy sobie pociąg do Berlina. To luksusowy pociąg pasażerski łączący tętniącą życiem stolicę Europy Wschodniej, Warszawę z sercem Imperium Niemieckiego Berlinem i Zagrzebiem w zaantenkowanej Chorwacji. To najszybszy pociąg w Europie, kursujący od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego i osiągający prędkość dwieście kilometrów na godzinę. Od samego początku wagon restauracyjny Eisenpfeil był chwalony na łamach przewodnika kulinarnego po Berlinie. Okej.
No zatem trafiliśmy w fajnie, całkiem fajne, luksusowe miejsce. No już spójrzmy, co my tutaj mamy. Nowe pokłady wapienia odkryte w Chorwacji, Zagrzeb jedenastego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Kilka kilometrów na północ od miasta Belica w Chorwacji odkryto bogate złoża wapienia. Geologowie, którzy badali to miejsce, stwierdzili obecność ogromnych pokładów minerału, który doskonale, który doskonale nadaje się do produkcji uber, iberbetonu, materiału używanego przez architektów Rzeszy do wnoszenia nowych budynków. To niezwykle ważne odkrycie, stwierdzili, stwierdziła członkini zespołu geologów w rozmowie telefonicznej z naszym reporterem. Okej. Dobra, czy ja to mogę gdzieś postawić do cholery, bo nie chcę mi się tego już trzymać. Dobra, to już mamy.
William?
Musimy porozmawiać z Anią teraz, okej. Zatem to jest nasz, następna część naszej misji.
William?
Yes.
Is that for me?
Yes.
No Ania pewnie nie zdaje sobie sprawy z tego, że nasz bohater przeżył małą przygodę nie tak dawno.
You know there's just one bed.
Yes.
No jest tylko jedno łóżko, zatem no, rozwiązanie jest dosyć proste.
Are you comfortable sharing?
Oczywiście nasz bohater musi spać na ziemi, jak inaczej. No proszę, tutaj w tej grze aż takich scen się nie spodziewałem.
Sometimes birthdays.
Ale jak widzicie tutaj twórcy wszystkich gier idą z duchem czasu, zatem no, młodsi widzowie, którzy nie mają osiemnastu lat, muszą teraz zamknąć oczy.
Suffering. And death.
Powiem wam, kiedy możecie je włączyć z powrotem.
You just need to feel something good.
Guten Morgen und Damen und Herren im Europäischen Flughafen. Unser nächster Halt ist Berlin. Dort haben wir exakt zwei Stunden Aufenthalt, bevor wir in Richtung Zagreb weiterreisen, unserem endgültigen Reiseziel.
I know where to go. I have a way to get inside Eisenwald prison.
Dobra, zatem...
There's a hotel. It's on the same street as secret police headquarters.
O, proszę.
Everybody knows about it.
Jedna sekwencja i już nasza bohaterka, nasza towarzyszka jest w odpowiednim stroju, że tak się wyrażę.
Secret police headquarters is notorious here in Berlin. They bring prisoners inside for questioning. They torture them. And then they drive them back to Eisenwald prison.
Odpowiedniego oczywiście dla nieletnich widzów.
If they're still alive.
No i przeczytajmy sobie nieco o naszej bohaterce. Ania Oliwa, wychowana w rodzinie polskich lekarzy i intelektualistów. Ania chciała zrobić doktorat z archeologii. Wojna zmusiła ją jednak do porzucenia tych planów. Pomagając rodzicom w prowadzeniu szpitala dla umysłowo chorych, stała się pielęgniarką, opiekunką rannych oraz chorych pacjentów do czasu, aż naziści zamknęli placówkę. No oczywiście to, jak zamknęli placówkę, doskonale pamiętamy, bo to już tutaj było ujęte w grze.
If they're still alive. Something's happening. There's a prison transport arriving. Come quickly!
Zobaczmy, bo tutaj Ania stara się nam powiedzieć o jakimś transporcie więźniów.
They're making it. You find a way to get down on the roof of that prison transport bus. You hide on that roof and you can ride it all the way into Eisenwald prison. I go down and distract the guard. And maybe he won't see you.
No, zatem kolejna tutaj trudna misja przed naszym bohaterem. Wow, proszę bardzo, no i
This is true of the Nazis.
tutaj prawdziwy gmach, który sobie hitlerowcy stworzyli.
Not like it in that alley.
No i teraz naszym zadaniem będzie wskoczenie na dach tego autobusu transportującego więźniów. Dobra, zatem musimy zakraść się do transportu więźniów. Aha, czyli musimy zakraść się tam, ok, w porządku. Dobra, zatem przejdźmy sobie może tak na spokojnie. No niestety nie mamy żadnej broni z wyjątkiem noża, zatem no nie będziemy mogli tych strażników pozdejmować, nie będzie tak łatwo. Musimy się tutaj jakoś zakraść na dół. Czy będzie tutaj jakieś przejście? Tutaj możemy niby iść, spójrzmy co my tutaj mamy ciekawego. Duet podejrzany o ostatnie morderstwa, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Dobra, nie będziemy sobie może tego czytać. Spójrzmy, co my tutaj jeszcze mamy. Jakąś gazetę, no ale tego nie da się podnieść. List Erdel, Erde, Erdmana, no już troszkę trudne są te niektóre nazwiska, zwłaszcza te niemieckie. Dobra, zatem musimy dostać się w tamtą stronę. Ok, tam też zatem zmierzamy. No, tutaj chyba już nie mamy innej możliwości, musimy sobie zejść na dół i y, chyba po raz kolejny będziemy mieli do czynienia z taką misją opartą na skradaniu się, zatem będziemy musieli tutaj po cichu likwidować wrogów. Dobra, możemy zakraść się tam, no i to też zamierzam zrobić. Zresztą nawet gra nam to podpowiada, zatem chyba nie mamy za bardzo innego wyjścia. Dobra, możemy zakraść się do tego okna. Tutaj chyba nie powinienem wzbudzić żadnej póki co uwagi strażników. Dobra, zatem schodzimy sobie do środka. Dobra, jesteśmy, jesteśmy w środku. Tutaj fajnie by było oczywiście jak najszybciej zdobyć jakąś broń. No, przy, przy jej pomocy już mógłbym coś zdziałać. No ale nie wiem, czy tutaj jakakolwiek broń gdzieś będzie leżała. Co my tutaj mamy? Jakieś...
Curious gadget. Useless without a battery.
Musimy znaleźć akumulator. Dobra, zatem szukamy tutaj, moi drodzy, akumulatora, za pomocą którego będziemy mogli to dziadostwo odpalić. Nie wiem, co to jest, jakiś... Mm, sekator do przecinania. Boże, nie wiem nawet, co to jest takiego. Czy jakiś pistolet, który ma jakieś wiązki elektryczne wypuszcza. Tutaj niestety tej broni nie możemy podnieść, zatem musimy znaleźć tutaj akumulator. Dobra, tylko gdzie on jest? Hmm. Wiecie co, powiem wam szczerze, że czasem jest tak, że kiedy prowadzę jakiś odcinek, no to pewnych rzeczy nie widzę. Dopiero widzę to wszystko, kiedy już ten odcinek gdzieś tam renderuję, gdzieś tam... O właśnie, proszę bardzo, już dojrzałem.
Dobra, znalazłem akumulator. Zatem już tą broń będę mógł sobie podnieść. Broń laserowa, przecinarka, ok.
Battery's low. Needs a recharge.
Spójrzmy, jak ona działa. Niewielkie narzędzie do przecinania cienkich ogrodzeń z drutu, łańcuchów i innych niewielkich przedmiotów ze stali. Wytnij otwór w ogrodzeniu, przesuwając celownik w żądanym kierunku i wycinając pełny kształt, taki jak okrąg czy kwadrat. Jeżeli w akumulatorze przecinarki zabraknie prądu, zależy go doładować w stacji zasilania. Przytrzymaj mysz jeden, by ciąć. Ok, zatem już wszystko wiem o tym małym, sprytnym urządzeniu. No i chyba już możemy sobie kontynuować zatem. Zatem pójdziemy sobie chyba tędy, bo nie mamy innej drogi, innej opcji. Nie wiem, czy za pomocą przecinarki na przykład będziemy mogli, będziemy mogli likwidować przeciwników. O, to byłoby naprawdę bardzo fajne. Tutaj chyba nic ciekawego nie mamy. Tutaj możemy ewentualnie tę naszą przecinarkę przetestować. Pewnie po to tutaj twórcy gry umieścili. Zatem, no dobra, spróbujmy. Wytnijmy sobie taki okrąg. Ok. I czy uda mi się przejść? Ok. Uda mi się tutaj wejść? Uda mi się. Ok. Zatem już wiem, o co chodzi. No jest to dziecinnie proste, zatem nie powinno mi to tutaj sprawić żadnego problemu. Dobra, idziemy na górę po schodach. Czy tędy się da? Nie, tędy się nie da. Zatem no jedna nasza droga prowadzi tutaj po tych schodach. Używaj przecinarki laserowej, aby przeciąć siatkę ogrodzeniową. Przytrzymaj mysz jeden, aby ciąć. Ok. Dobra, możemy sobie tutaj zrobić otwór, bo tędy raczej nie ma szans, żebyśmy przeszli. No zatem podobnie jak w poprzednim przypadku wycinamy sobie otworek. No i co? O, chyba brakło nam prądu. Dobra, zatem możemy sobie tutaj ten prąd podładować. No i z powrotem tutaj mm, możemy ciąć. No, gra specjalnie poddaje nam takie właśnie różnego rodzaju przykłady, w jaki sposób podładować i tak dalej, abyśmy sobie to wszystko przećwiczyli. Zatem tutaj już dokończymy sobie tylko ten okrąg. Ok, już mamy wszystko przecięte. No właśnie pada mi bateria w telefonie. To był właśnie ten dźwięk, który przed momentem słyszeliście. Dobra, zatem jeszcze raz wycinamy sobie okrąg. No widzicie, tam po mojej prawej stronie na dole ekranu mamy właśnie ile jeszcze nam w tej przecinarce pozostało prądu, zatem podładujmy sobie jeszcze raz tutaj baterię do pełna. O właśnie. Ok, zatem żebyśmy tutaj mogli już iść spokojnie z pełną baterią. Dobra, no i teraz musimy wyjść przez to okno. No zapewne tutaj na swoim, na swojej drodze nie spotkam żadnej broni, zatem będę musiał gdzieś tutaj jeszcze tej broni poszukać dalej, albo w ogóle tutaj bez żadnej broni palnej będę musiał się zakraść pod, pod właśnie ten transporter ze strażnikami. Dobra, co my tu mamy ciekawego? No chyba muszę tutaj przeskoczyć, śmiem twierdzić, no bo jak inaczej? Muszę się pewnie rozpędzić i hop. Dobra, zatem no mamy tutaj dosyć daleki rozbieg wziąć i przeskakujemy. Ok, poszło całkiem sprawnie.
Dobra. Mamy tutaj parę okien, przez które możemy przejść. Dobra, otwieramy sobie okno. No i mamy już tutaj jakiegoś jegomościa, ponieważ już został wykryty sygnał, zatem gdzieś tutaj musi być oficer. E, chyba gdzieś pewnie za tymi drzwiami. O, jest tutaj dosyć blisko mnie. Mam nadzieję, że uda mi się do niego zakraść bezszelestnie. Nie, to nie jest oficer, bo tutaj oficer się ode mnie oddala. O, proszę bardzo. Bardzo brutalne zabójstwo. Dobra, czy coś tutaj sobie możemy zebrać? Nie, niestety nie. Zatem, dobra, musimy iść dalej. Oj Boże, z tą moją baterią naprawdę jest <laughs> duży problem, bo ona za chwilę będzie informowała mnie o tym, że już się kończy. Dobra, o kurczę, tam jest następny przeciwnik. Dobra, poszedł sobie. Oj kurczę, żeby mnie tylko nie zauważył. O Boże, ich tutaj jest więcej. O, leży. Kurczę, oni są nieśmiertelni, czy co? O, super, o to chodziło. Dawaj następnego. O, pięknie, dobra, zatem pozbyliśmy się dosyć sprytnie. Wow! Wow, gdybym ja dostał tak ci nożem przez głowę, to pewnie już by mnie nie było. O, leży. Okej, zatem mamy trzech przeciwników z głowy. No, jak widzicie, tutaj żaden z przeciwników nie ma broni palnej. Ja tego się naprawdę bardzo obawiałem, że tutaj któryś z żołnierzy, kiedy zostanę przez niego wykryty, no to pewnie już będzie pozamiatane. Dobra, jeszcze tutaj udało mi się zobaczyć mapę sztabu. Dobra, mam coraz dalej do tego właśnie dowódcy. No i będę musiał go cicho zlikwidować. Przynajmniej będę chciał to zrobić. Zobaczymy, na ile mi się to uda. Tutaj... O kurczę, tam jest pies. No nie, nie, to nie wróży zbyt dobrze. Przydała mi się, przydałaby mi się jakaś broń palna, ale na razie nigdzie tutaj takowej nie widzę. No, powiem wam szczerze, że psa za pomocą noża można bardzo łatwo zlikwidować. To już pokazywałem nieraz, nawet kiedy jestem w takiej podbramkowej sytuacji, no to mój bohater niemal sam właśnie tego psa, tego psa likwiduje. Zobaczymy, czy tak się uda i tym razem. Zatem no, musimy sobie go wyeliminować, ponieważ boję się, że... O, dobra, cicha egzekucja się udała. Okej, rozkroiliśmy sobie go na pół, także spoko. Otrzymujemy pancerz. O, mamy też apteczkę, która była mi bardzo potrzebna, ponieważ tutaj miałem już mały deficyt zdrowia. Już dwadzieścia procent mniej. Dobra, na razie tutaj chyba nic ciekawego takiego nie ma, zatem idziemy sobie... O, słyszę jakiś dzwoniący telefon. To na pewno w grze, bo nie mam takiego telefonu w domu.
Dobra, idziemy sobie dalej. Hmm. Mam też też moją, tą moją przecinarkę, może ją sobie wyciągniemy, aczkolwiek nie, może na razie zostaniemy sobie z nożem pod warunkiem, że tutaj żaden z przeciwników nie, nie dysponuje bronią palną. Dobra, idziemy sobie tutaj spokojnie. Na razie nic tutaj niepokojącego nie widzę, ale pewnie za tymi drzwiami już tak łatwo nie będzie. O, stoi sobie tyłem. No, idealna okazja. Zatem lepsze już mieć nie będziemy. O, jest egzekucja, ok. No i tutaj tętnica rozszarpana na kawałki. Ok, moi drodzy, zatem zlikwidowaliśmy sobie tutaj tego dowódcę. No i w, może jeszcze nie zakończymy odcinka, może jeszcze przejdziemy sobie tam na dół. I przy...
Schichtwechsel, wir sind spät dran. Eine Minute! Genau eine Minute, Hans. Da müssen wir aber los!
O, dobrze, czy uda mi się tutaj
Hey, du da! Komm schon!
wskoczyć?
Vorwärts! Sau, du Dreckige, du komm vorwärts! Ich zeig dir was, du! Faule Drecksau, du komm!
Tutaj widzimy, jak w brutalny sposób właśnie niemieccy żołnierze traktują więźniów. No ale tak było przecież przez całą wojnę, zatem tutaj gra, mimo że jej akcja trwa już po niejako zakończeniu drugiej wojny światowej, to oczywiście są oni ukazani jako właśnie tacy bezwzględni tutaj, napełnieni nazizmem i nienawiścią do rasy niearyjskiej ludźmi.
Links rein!
Dobra, zatem obejdźmy sobie dookoła.
Rein sofort, du Drecksau, du! Rein! Rein! Hans, komm schon, lass uns gehen!
Tutaj jesteśmy jeszcze póki co niewykrywalni.
Hans, komm schon, schick sie endlich weg!
No, szkoda, że nie uda mi się wskoczyć na tego przeciwnika i zlikwidować go, ponieważ widzę w jego rękach karabin, który bardzo by mi się przydał. Dobra, no i co teraz? Idziemy sobie po tych rurach. No, na szczęście gra nie pozwoli mi z nich spaść, zatem tutaj nie muszę się martwić.
Ja, der restliche Abstamm ist bereits auf dem Weg zur Leichenhalle.
No i tutaj muszę wskoczyć, tak jak już mówiła Ania, na dach tego właśnie autobusu.
Wie spät ist es? Es ist fünf Uhr sechsundvierzig.
Zatem no to już mamy wykonane. No i jedziemy sobie wraz z transportem więźniów.
Steel. Stone. Concrete for miles. I wonder if there's anything in this world worth saving. Desolation. Tyranny. Enemy of endless might. I'm wondering if I have any friends left standing. Comes down to it, I'll fight alone. And I promise you this. Friends, if this is where they're keeping you, I will find you and set you free.
No i proszę bardzo, jesteśmy w niemieckim więzieniu Eisenwald w Berlinie.
Safe Stay off the ground.
No i naszym kolejnym zadaniem jest prześlizgnięcie się na dach. Zatem to prześlizgnie, prześlizgniemy się na dach już w kolejnym odcinku oczywiście, ponieważ ten już trwa około pół godziny. Zatem bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i zapraszam już niebawem na kolejny, na kolejny odcinek właśnie z Wolfenstein The New Order. A za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, kłaniam się nisko, do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się. Jeżeli oczywiście film się podobał, to rzecz jasna łapka w górę. Oczywiście także zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Na dziś to wszystko. Na razie. Cześć!